Cześć, strony Karton JP. Chciałem tylko powiedzieć, że te wszystkie filmy będą nagrywane jak teraz, że się zmieniają kolory. Tak jak kiedyś, możecie sobie zobaczyć tam bardzo dawno temu, bo ten telefon, co teraz nagrywałem, to ten. Nie co teraz nagrywałem, tylko co tak Skywarsy, to bohaterów, Stickman Gun, tak, no to to było nagrywane na pożyczonym telefonie, tak, tak, no, możecie sobie zobaczyć stare filmy, jak to było robione. Wracam jakoś do zdrowia. No i filmy teraz mogą maksymalnie trwać 10 minut. Więc wiecie, no to tak dosyć krótkie będą, ale tak myślę sobie, że ktoś zobaczy krótki film, tak nie będzie też najgorzej. Nie musicie łapkować tego filmu, możecie, to tam nie jest ważne. No to cześć.